Dzisiaj przychodzę, aby z Tobą porozmawiać o czymś, myślę, bardzo ważnym, o czym, myślę, nadal zbyt mało się rozmawia. Być może jest tak, że pijesz od miesięcy, a może nawet od wielu lat truciznę i nie masz świadomości, że tak jest. Może tak jest też, że twoi bliscy piją taką truciznę i życie przez to staje się mniej kolorowe, mniej radosne i mniej energetyczne. Jesteś w przestrzeni, w której rozmawiam z kobietami o tym, jak mogą uwalniać jeszcze więcej swojej energii, swojej mocy, miłości i samoskuteczności. Jesteś gościem w podcaście Uwolnij Ptaka. Dlatego dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać, jak możesz uwalniać jeszcze więcej energii i samoskuteczności w Twoim życiu. Jeśli się jeszcze nie znamy, ja nazywam się Beata Jurasz, jestem psychopedagogiem, coachem, autorką książek i projektów rozwojowych, a także jestem w trakcie Międzynarodowej Szkoły Psychoterapii. Wracając do naszego tematu i do trucizny, bo myślę, że trucizną jest to, kiedy pielęgnujemy nasze krzywdy z przeszłości i pielęgnujemy myśl o tym, że istnieją oprawcy, którzy nas w naszym życiu skrzywdzili. I my pielęgnujemy te wspomnienia i nie chcemy wybaczyć, bo wybaczenie, myślę, jest wielokrotnie kojarzone z religią katolicką i przypisywane właśnie jako cnota, jako coś wyjątkowego i wymagającego niezwykłych mocy. A ja dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o wybaczeniu jako o narzędziu psychologicznym, które przynosi nam uwolnienie się od przeszłości i przynosi nam potencjał niesamowitej energii, która była dedykowana właśnie na to, aby te wspomnienia pielęgnować. Kiedy sobie wyobrazisz, że właśnie coś się wydarzyło kilka lat temu, kilkanaście lat temu, a ty nadal czujesz złość, nie chcesz wybaczyć temu komuś, kto coś zrobił złego w twoim życiu, bo uważasz, że nie zasłużył na to wybaczenie, to właśnie jest ten błąd, który ja również przez wiele lat popełniałam. A mianowicie miałam takie uczucie, że kiedy ktoś mnie tak bardzo zranił, To przecież nie zasługuje na to, abym mu odpuściła i abym mu to zapomniała. I wielokrotnie, kiedy rozmawiam z kobietami, to te historie właśnie są nasycone tym właśnie żalem, tą złością, um, nienawiścią, że on czy ona wyrządzili mi tak okrutną krzywdę w przeszłości. Czy to jest szef, który wyrzucił jedną z moich bliskich koleżanek z pracy wiele, wiele lat temu. Czy którąś z was zdradził mąż i ty poczułaś się zdradzona i boleśnie przeżyłaś rozwód. Być może zdradziła cię przyjaciółka biznesowa, przez co straciłaś być może dużo pieniędzy albo straciłaś na wiele lat zapał do pracy. I to są takie historie, które pokazują właśnie, że te doświadczenia podcięły skrzydła czasami na wiele lat. I być może dzisiaj nawet nie masz takiej świadomości, ale jeśli nie wybaczyłaś, to zabierasz sobie właśnie część energii, która może być tą konstruktywną energią. Ja również mam trudne doświadczenia, które przez długi okres czasu nosiłam w swoim sercu, pielęgnowałam. Czy to była historia z moją przyjaciółką najbliższą, która skradła moje um, pomysły i je wykorzystała, czy też spotkała się z bliskim um, chłopakiem, który mi się wtedy bardzo podobał. Poczułam się zdradzona na wielu płaszczyznach. Czy to był mężczyzna, który bardzo mnie zranił i, wy, i wykorzystał. Bardzo to też, też przeżyłam. To było wiele lat temu. Niemniej jednak ta złość, ta, to poczucie niesprawiedliwości wypełniało moje serce. Wielokrotnie też pytałam siebie, dlaczego rodzice zrobili coś tak, a nie inaczej. Dlaczego mnie nie rozumieli, dlaczego zachowali się w taki sposób, który mnie zranił. Na pewno to są historie, które są bliskie tobie lub twoim bliskim. Pamiętam, jak wiele miesięcy zastanawiałam się, jak ja się zemszczę, kiedy go spotkam. Co, co zrobię, co mu powiem, albo co mogę zrobić już dzisiaj. Pamiętam, jak obsesyjnie <laughs> obserwowałam swoją byłą przyjaciółkę w social mediach i poszukiwałam śladów, czy nie zdradziła mnie jeszcze w jakimś innym obszarze.
To były moje więzienia, które zabierały mi moc i czas i niesamowitą energię. Bo tak naprawdę zamiast żyć, szukałam sposobu na to, aby się zemścić. I oczywiście to było wiele lat temu, niemniej jednak, gdybym wiedziała, że wybaczenie jest tak uwalniającym procesem i że to ja decyduję o tym, że to mogę zrobić, to byłabym bardzo wdzięczna. I to jest niesamowite, że właśnie kiedy my podejmiemy decyzję, i nie, nie mówię o takiej decyzji, ach, to było tam dziesięć lat temu, on mnie zdradził, ona to zrobiła, to nieważne, teraz zapominam o tym, zaczynam żyć od dzisiaj i to jest wybaczenie. Nie mówię o takim wybaczeniu. Nie mówię o tym, że ty usuwasz tą osobę z social mediów, usuwasz numer telefonu, rwiesz zdjęcia, usuwasz coś z pamięci. To pozorne. Ja mówię o takim wybaczeniu, które powoduje to, bo to też działanie, to jest decyzja i to jest działanie, które polega na tym, że ty świadomie decydujesz się na to, aby wybaczyć i to powoduje, że w twoim sercu powstaje nowe miejsce. Kiedy wybaczasz, zaczynasz oddychać, bo tam powstaje nowe miejsce na nowe rzeczy, na twoje nowe życie. Kiedy przestajesz pić tą truciznę, kiedy karmisz to, że ktoś coś zrobił w przeszłości i tak naprawdę on nawet tego już nie wie, co zrobił, ale ty doskonale to pamiętasz, to tak naprawdę jesteś nadal ofiarą w tym, w tym układzie. Dlatego, że ta osoba już żyje dalej i już nawet nie wie, co się kiedyś wydarzyło, a ty karmisz coś, co tak naprawdę krzywdzi ciebie. I ten cel w tym wybaczeniu właśnie nie polega na tym, że przecież on nie zasłużył, ona nie zasłużyła na to wybaczenie, ale to ty zasługujesz na wybaczenie. I to jest właśnie taki bardzo egoistyczny cel wynikający z miłości do siebie. I o to mi dzisiaj w tym spotkaniu chodzi, abyś dała sobie prawo do tego i abyś uwolniła tę energię, która ciebie tak naprawdę krzywdzi na co dzień, która ciebie zatruwa, która nie pozwala ci głęboko oddychać i siebie rozwijać i iść do przodu. Kluczowe jest to również w tym procesie, aby wyjść z roli ofiary. Myślę, że, że tak kulturowo to jest takie naturalne, że kiedy Kiedy się spotykamy, to często pojawiają się takie, <laughs> takie żale, że ktoś coś mi zrobił, ktoś coś tobie zrobił. To są te wszystkie historie, które właśnie pokazują, że w jakichś historiach jesteśmy ofiarą. Ktoś mnie zranił, ktoś coś powiedział, ktoś nie powiedział, jak on mógł. I tak naprawdę to znowu jest karmienie tej rzeczywistości, która tak naprawdę nas zatruwa. My podlewamy tę rolę właśnie siebie jako ofiary, bo przecież powtarzając to, że doznaliśmy krzywdy, wzmacniamy coś negatywnego. Kiedyś ja tego nie rozumiałam i przez, przez wiele lat tak naprawdę w tej roli ofiary się odnajdywałam, bo tak naprawdę moje otoczenie było podobne, tak? Tych, tych, tego cierpienia było dużo, tych krzywd było dużo, a wybaczenie <laughs> było tak naprawdę oznaką swojej słabości, bo przecież ja jestem twarda, ja mu nie wybaczę, bo przecież zasługuję na to, co najlepsze i nie można mnie tak traktować, więc swoją postawą, właśnie taką zgorzkniałą, a zarazem tak naprawdę właśnie pokazującą słabość, potwierdzałam to, że przecież um, to jest moja siła. Ty jesteś oprawcą, a ja jestem tą pokrzywdzoną. Ale właśnie kiedy świadomie podejmiemy decyzję, że wybieramy swoją sprawczość, że wybieramy siebie, że wybieramy siłę, że wybieramy moc, to decydujemy się właśnie na to, aby wybaczyć. Bo my również być może wypowiedziałyśmy coś, co kogoś zraniło, zrobiłyśmy coś, co kogoś zraniło i w ten sposób ktoś nam też może coś wybaczyć. I trzeba pamiętać też o tym, że tak naprawdę wychowując się w różnych systemach rodzinnych, nikt nie jest wolny od tych właśnie um, tych doświadczeń krzywdy, która jest właśnie wynikiem interpretacji. Nawet nie wiemy, <laughs> ile, ile osób zraniliśmy właśnie nie wiedząc tego, albo te osoby nie wiedzą też, jak nas zraniły, bo po prostu o tym się nie rozmawiało. Tak naprawdę tylko pielęgnowało się to poczucie krzywdy, które jest tylko naszą perspektywą. I wychodząc właśnie z tej pozycji, z tej roli ofiary, przejmujemy rolę twórcy, twórcy swojego życia. I kiedy zaczynamy wybaczać, to To jest ta wolność w sercu, której się nie da opisać, bo to właśnie nie chodzi o to, że, że się kasuje zdjęcie, że się kasuje numer telefonu. Nie chodzi też o to, że się kasuje doświadczenie. Właśnie dzięki temu doświadczeniu, dzięki temu poczuciu odrzucenia, tego zranienia, ja mogłam siebie rozwinąć. Ale wybaczenie właśnie daje mi możliwość zrobienia kroku, kroku takiego w stronę mojego rozwoju jeszcze głębszego. I to jest, to jest tym kluczem właśnie do tego, aby siebie uwolnić. Uwolnić się od przeszłości w takim sensie głębokim, w sensie mm, tego, że właśnie w naszym sercu czujemy wolność. Wolność i wybór, bo wybrałyśmy siebie. I takim kolejnym też spojrzeniem na wybaczenie to jest to, że kiedy jest ci dość trudno um, podjąć taką decyzję na takim głębokim poziomie. Dzisiaj może tak jest, ale kiedy właśnie jesteśmy teraz na tym spotkaniu, kiedy ze sobą rozmawiamy, to jestem przekonana, że tą przestrzeń poruszamy, więc ona jest teraz żywa. Kiedy pozwolisz sobie na otwarcie tej przestrzeni wybaczenia, to być może nie dzisiaj, nie jutro, nie za tydzień, ale kiedy właśnie pozwolisz sobie na wejście w tę, w tę podróż do wybaczenia, to to się wydarzy. I takim innym ze sposobów w tej drodze to jest to, że ty zaczynasz życzyć tej osobie dobrze. Że życzę jej dobrze. Wiem, że zrobiła według mnie coś, co, co, co było dla mnie krzywdzące, ale życzę jej dobrze. I ta twoja złość, ta twoja nienawiść nie zniknie od razu, ale uwierz mi, to, że będziesz życzyła komuś dobrze z biegiem czasu, będzie powodowało to, że ta złość będzie słabła, że ta nienawiść będzie słabła, bo będziesz się koncentrowała na czymś dobrym, będziesz życzyła komuś dobrze. I kiedy właśnie wyruszysz w tę podróż do wybaczenia, kiedy zobaczysz, że ktoś nie mógł inaczej, że to jest tak naprawdę twoja pogłębiona podróż do siebie samej, do swojej miłości, do miłości własnej, to zobaczysz, że te osoby na tej twojej drodze były właśnie kluczowe do tego, abyś mogła to swoje serce uzdrawiać, abyś mogła już nie odrzucać siebie, abyś mogła wybierać siebie i abyś, tak jak słyszałam ostatnio, mm, że Bóg nie lubi masochistów, abyś nie robiła już z siebie właśnie ofiary, ale abyś wybierała właśnie pozycję twórczyni swojego życia, osobę, którą, którą a, właśnie można przytulać, która przytula świat, bo ma w sobie właśnie miłość do siebie i nie pielęgnuje już tej części w sercu, która jest właśnie nasycona trucizną, bo ta trucizna nie znika. Ona ciebie drąży i ona wyniszcza twoją energię, ale też zdrowie. I stamtąd też często biorą się różnego rodzaju choroby, które są właśnie wynikiem pielęgnowania tej goryczy, tej złości. Um, I to ciało po prostu odpowiada w pewnym momencie. Tym dzisiejszym spotkaniem z miłości do ciebie, do siebie chcę przypomnieć, że warto wybierać siebie, że wybaczenie jest po prostu pięknym narzędziem, które jest um, właśnie takim gestem miłości do siebie. Będzie mi bardzo miło, jeśli napiszesz, jak, jak odbierasz tą naszą dzisiejszą rozmowę, to nasze spotkanie. Co myślisz? Podziel się tym spotkaniem z innymi dla ciebie ważnymi kobietami, aby właśnie dawały sobie więcej przestrzeni, właśnie tej miłości, skuteczności i aby też przede wszystkim wybaczały sobie, bo myślę, że to też jest um, niesamowicie ważne, aby pamiętać, że w pierwszej kolejności potrzebujemy wybaczyć sobie, że czegoś um, nie zrobiłyśmy, że zrobiłyśmy. Bo kiedy dzisiaj masz przed sobą ważne cele, kiedy chcesz zrobić coś ważnego, kiedy masz w swoim sercu pragnienia i marzenia, to kiedy sobie nie wybaczasz, że w przeszłości czegoś nie zrobiłaś, to ten głos z przeszłości podpowie ci, przecież sobie nie poradziłaś w przeszłości, teraz też sobie nie poradzisz. I dzięki właśnie wybaczeniu sobie możesz stanąć w pełni swojej siły, bo przeszłość była tylko lekcją, a dzisiaj możesz właśnie w pełni swojej siły wyruszyć po swoje marzenia. I dzięki temu właśnie, że sobie wybaczasz, możesz wybaczać z lekkością również innym, bo rozumiesz, bo wybaczyłaś też sobie. Daj sobie właśnie tę przestrzeń, tę wolność, daj sobie miłość do siebie. A ja ciebie mocno przytulam i życzę ci tego, czego aktualnie w swoim życiu potrzebujesz. Do zobaczenia.